Cześć! Wychalew, mała miejscowość w gminie Dębowa Kłoda. Tutaj 4 marca 1919 roku urodził się Józef Strug, pseudonim Ordon. Jego ojciec w czasie I wojny światowej walczył w Legionach Polskich. Józef, mimo tego, że we wrześniu 1939 roku miał już 20 lat, nie brał udziału w wojnie obronnej, nie brał udziału w kampanii wrześniowej, ponieważ był zbyt szczupły, był zbyt chudy, miał niedowagę i nie został powołany do wojska, ale kilka miesięcy później, w 1940 roku, był już członkiem Związku Walki Zbrojnej i kiedy ZWZ przekształcił się w Armię Krajową, Józef Strug przeszedł pod komendę kapitana Józefa Millerta, pseudonim Sęp. O kapitanie Millercie nagrałem już filmik, możecie go obejrzeć na tym kanale. Znajdziecie go w zakładce wideo. O Józefie Strugu, o Ordonie również nakręcono filmik. Możecie go również znaleźć na YouTubie. Wpiszcie sobie w wyszukiwarkę z archiwum IPN Ordon. Na pewno się pojawi ikonka. Tam profesjonalni historycy opowiadają dzieje Ordona. Ja dzisiaj krótko chciałbym powiązać historię Sosnowicy z działalnością Ordona. No, przenieśliśmy się już do Sosnowicy. Stary rynek sosnowicki, centrum miejscowości, centrum mojej małej ojczyzny, najstarsza część Sosnowicy. Tutaj w tym niebieskim budynku na ulicy Wyzwolenia po wkroczeniu na teren Lubelszczyzny Sowietów w lipcu 1944 roku utworzono posterunek Milicji Obywatelskiej. Miało to miejsce dokładnie w październiku 1944 roku. Funkcjonariusze, którzy pełnili tutaj służbę, byli wyjątkowo brutalni. Byli bezwzględni w utrwalaniu nowej władzy ludowej. No nie mogło to pozostać bez odpowiedzi ze strony polskiego podziemia niepodległościowego. Ten budynek no, bywał parę razy na celowniku partyzantów. Tutaj odbyło się kilka zbrojnych akcji. Taką najbardziej spektakularną, najbardziej znaną akcją była ta przeprowadzona 1 czerwca 1945 roku przez oddział Leona Taraszkiewicza, pseudonim Jastrząb. Ale mało kto wie, że ten budynek próbowano rozbijać wcześniej. Kilka tygodni Przed rozbiciem tego budynku przez Leona Taraszkiewicza, przez oddział Leona Taraszkiewicza, sosnowicka milicja obywatelska została zaatakowana przez 200-osobowy oddział kapitana Mariana Przebudzkiego, pseudonim Mars. 20 marca, dokładnie tego dnia, a właściwie to nocy, podłożono pod ten budynek miny, które eksplodując, wyrządziły duże szkody i raniły jednego milicjanta. W czasie tej akcji jednym z dowódców plutonu był właśnie Józef Strug, pseudonim Ordon. Ale taka ciekawostka, jeszcze wtedy nie Ordon, bo w tym czasie Józef Strug nosił pseudonim Wilk. Inną ciekawostką, o której chciałbym wspomnieć, jest pewien wątek, który doprowadził w konsekwencji do śmierci Ordona. Otóż pod koniec lipca 1947 roku pewien agent o kryptonimie Sołtys doniósł funkcjonariuszom UB, że jeden z żołnierzy Ordona, Ludwik Szmytke o pseudonimie Czarny Jurek, ma narzeczoną. Tą narzeczoną jest dziewczyna, jest córka pewnej nauczycielki z Pieszowoli. Po nitce do kłębka. W ten sposób funkcjonariusze UB aresztowali Czarnego Jurka. Czarny Jurek w czasie bardzo ciężkiego przesłuchania wydał miejsce pobytu Ordona i to doprowadziło do jego śmierci. Ale nie tutaj wpadł Czarny Jurek. W tej szkole pracowała jedynie nauczycielka, matka narzeczonej Czarnego Jurka. Aresztowania dokonano w Urszulinie. Czarny Jurek w czasie ciężkiego przesłuchania zdradził miejsce pobytu oddziału Józefa Struga. Oddział przebywał w lesie w okolicach wsi Sęków, w okolicach wsi Wielkopole. I tutaj, kiedy Ordon w ostatnich chwilach życia chciał przekroczyć tą wąską drogę, wówczas dopadła go seria z automatu. A to już miejsce, w którym Józef Strug, pseudonim Wilk, pseudonim Ordon, 30 lipca 1947 roku, a więc dokładnie 75 lat temu, oddał życie za ojczyznę. Kiedy podszedłem pod ten pomnik, znalazłem taką karteczkę, ona pewnie gdzieś spadła. Tu ktoś bardzo pięknie napisał: dzięki takim ludziom mogę napisać to po polsku. Dziękuję i nie zapomnę. Cześć i chwała bohaterom.